Cześć, z tej strony Kamil z kanału Smakołak. Witam Was w kolejnym wrześniowym odcinku z gotowania. Dziś przyrządzimy sobie coś a la obiad. Zrobimy placki ziemniaczane i do tego deser. Deser typowo już taki jesienny, bym powiedział. Zrobimy śliwki pod kruszonką. Zaczniemy sobie od deseru, ponieważ musimy zrobić kruszonkę. Z tym nam chwilę zejdzie, więc zaczynamy od tego, a żeby to przygotować, potrzebujemy sześćdziesiąt deko śliwek, sto pięćdziesiąt gram mąki, ja używam krupczatki czterysta pięćdziesiąt do tego, szczyptę soli, sto gramów masła, sto gram cukru oraz jajko. Ja już zabieram się za wyrabianie ciasta. Bierzemy się więc za wyrabianie ciasta. Robota będę używał jeszcze przy plackach ziemniaczanych, więc użyjemy już jego, żeby tutaj nie stał bezczynnie. Także montujemy tylko sobie tutaj przystawkę, nóż i dodajemy składniki. Czyli jeszcze raz sto gram masła, sto gramów, przepraszam, gramy się odmieniają, e, szczyptę soli, sto pięćdziesiąt gram, gramów mąki krupczatki oraz sto gramów cukru. Wszystko to zamykamy sobie i przechodzimy do wyrabiania ciasta. Produkty mamy już wstępnie połączone. Dodajemy teraz żółtko, bo tylko ono jest nam tutaj z jajka potrzebne. Gdy już to wszystko wymieszamy, gotowe ciasto, ja używam do tego akurat woreczka strunowego, wkładamy do lodówki. Nie musi być to worek strunowy, musi być to po prostu odłożone na trzydzieści do trzydziestu pięciu minut do lodówki i szczelnie zamknięte, tak żeby żadne obce zapachy się tam nam nie dostały. Dlatego taki woreczek wydaje mi się, że jest dobrym rozwiązaniem. Ciasto jest już wyrobione, szczelnie zamknięte, a więc wkładam je do lodówki na jakieś trzydzieści do trzydziestu pięciu minut i zabieram się za, dalszy, za dalszą część tego obiadu. Do przygotowania placków ziemniaczanych z sosem kurkowym wykorzystamy ziemniaki. U mnie są to ziemniaki żółte, koper, sól, pieprz, olej rzepakowy, kurki, trzy jajka, śmietanę trzydziestkę, mąkę pszenną, masło klarowane oraz cebulę. Ja już tutaj zabieram się za dalsze przygotowania i wracam do Was za chwilę. Zaczynamy gotowanie. Przed sobą mam obrane i umyte półtora kilograma ziemniaków, pokrojoną jedną cebulę, trzy jajka, mąkę e, pszenną, e, śmietanę trzydziestkę dwieście mililitrów i masło klarowane, masła klarowanego tak czubatą łyżeczkę, mąki e, dwie łyżki, bo chyba nie dodałem. E, mam tutaj dwie patelnie. E, do jednej wrzucamy masło. Rozgrzewamy je, żeby już zaczęło nam tutaj się wszystko robić. Gdy masło nam się roztopi, wrzucamy cebulę, aż do momentu, gdy zacznie się nam szklić. Cebula już nam się lekko szkli, więc dodajemy do niej półtora kilograma kurek.
Kurkom pozwolimy się redukować, a ja w międzyczasie zabiorę się tutaj za e, ziemniaki. Zetrzemy je za pomocą oczywiście robota z jedną taką średnią raczej cebulą. Tutaj cebulę jeszcze, żeby było łatwiej, podzielę na cztery części i wrzucam już tutaj to wszystko po prostu do robota i z jego pomocą zaczynam tutaj ścierać to wszystko. Do zobaczenia za chwilę. Ziemniaki mamy już starte, ja jeszcze zajrzę do naszych kurek. No jeszcze potrzebują chwilkę, żeby się zredukować. Także w międzyczasie zajmiemy się tutaj tymi ziemniakami. No z tego yy, względu, moi drodzy, że mają one dosyć sporo wody, musimy je jeszcze tutaj odsączyć, więc sitko, ziemniaczki. Ja już się zajmuję odsączaniem i za chwilkę do Was wracam. Do naszych ziemniaków z cebulą dodajemy teraz około, myślę, pół łyżki soli, tak pi razy oko, pieprzu według uznania. Ja lubię takie dosyć pikantniejsze, ale no też bez przesady, no nie możemy tutaj czuć pieprzu tylko w tych plackach. Yy, zajrzymy jeszcze tutaj do kurek. Yy, one, no widzicie, jeszcze nam moment yy, potrzebują. I też oczywiście solimy i pieprzymy. No robię to na dwa razy, bo widzicie, tutaj wszystko dzieje się, nic, nic nie jest <laughs> cięte. Yy, I tak, do ziemniaków dodajemy trzy jajka, mąkę i wszystko to mieszamy razem. Mąki dwie łyżki. Składniki mamy już wymieszane. Tutaj może pozbędę się tych misek, żeby nam nie przeszkadzały. Kurki już widzę, nam się zredukowały, więc dolewamy do nich dwieście mililitrów śmietany trzydziestki. To też od razu odstawię, zamieszam tylko momencik jeszcze kurki. Dobra. Na drugiej patelni rozgrze-, rozgrzewamy olej. Placki już się smażą. Przygotowałem talerz z ręcznikiem papierowym, żeby je sobie na spokojnie odsączyć. Posiekałem koper, który teraz dodam do sosu, który jeszcze potrzebuje chwilkę, więc to jest dobry moment, żeby taką sporą ilość kopru dodać.
Więc tam niech się robi, a ja przechodzę już do deseru. Piekarnik rozgrzewam w międzyczasie do stu osiemdziesięciu stopni góra-dół. Naszą kruszonkę przesypuję sobie do szklanego naczynia. Będzie mi po prostu wygodniej jej używać niż z tego woreczka. Dobra, mamy przesypane. Ja do, do tego deseru używam takich małych naczyń żaroodpornych. Oczywiście możecie użyć jedno duże naczynie. Chodzi o to, żeby po prostu można było to wszystko zapiec. Ja już tutaj kończę przygotowywać śliwki, a w zasadzie już cały deser. Śliwki dzielę na cztery. Z tego względu, że mam dosyć głębokie naczynie, pierwszą warstwę układam skórką do dołu, natomiast na nią skórką już do góry układam drugą wersję, także dajcie mi chwileczkę. Dobra, druga wersja gotowa, jeszcze tylko spróbuję. Mhm. Z racji tego, że nasze śliwki są dosyć słodkie, nie posypuję już tutaj ich cukrem. Kruszonka jest słodka, myślę, że to wystarczy. Jeżeli lubicie cynamon, możecie w tym momencie na te śliwki dać cynamon. No ja za cynamonem śliw- ze śliwkami nie przepadam, więc to sobie daruję, ale za to bardzo lubię kruszonkę, jak już wiecie. Także każde takie naczynie obficie posypuję po prostu kruszonką. Robię tak tutaj z każdym jednym naszym deserem. A gdy już to zrobię, po prostu nasze naczynia z deserami lądują w piekarniku rozgrzanym na sto osiemdziesiąt stopni na jakieś piętnaście plus minus minut. Oczywiście trzeba to obserwować i patrzeć, czy kruszonka się rumieni. Mamy już nasze placuszki, mamy deser. Tutaj możemy jeszcze dla przystroju po prostu sypnąć odrobiną koperku, ale najważniejsze, sprawdźmy, jak to smakuje. Ukroję sobie taki większy troszkę kawałeczek, nie będę sobie żałował. Placuszki, moim zdaniem, świetne, chrupią, czuć ziemniak, nie czuć za to mąki, idealnie przyprawione, no kurki tutaj je wyśmienicie dopełniają. Mam nadzieję, że przygotujecie sobie takie w domu i dacie koniecznie nam znać w komentarzu, jak wam wyszły, jak wam smakują. Przejdźmy jeszcze tutaj do deseru. Jest strasznie, do, strasznie gorący, dopiero co wyjęty, więc nie powinno go się tak od razu jeść na aż takiego gorącego, ale spróbujmy. No kruszonka tutaj stuka, słychać ją, więc jest ok. Wygląda to ładnie. Jeszcze tylko zobaczmy, jak smakuje. Moim zdaniem świetny, prosty deser. Nie trzeba się tutaj znać na gotowaniu, na wypiekaniu.
Po prostu każdy jest w stanie go sobie zrobić. Ważne, żeby tylko śliwki były odpowiednie. Tutaj mamy dosyć słodkie, więc z tą kruszonką wszystko jest idealne. Tutaj jak się podgrzały, czuć jeszcze taką nutkę dosłownie yy, kwasowości w tych śliweczkach, ale to jest dobra oznaka. Oczywiście jeżeli macie śliwki mniej słodkie, tak jak mówiłem, możecie dołożyć cukru, czy na wierzchu sobie cukrem pudrem to wszystko przysypać. No i cynamon, jak ktoś lubi, to oczywiście jak najbardziej tak. Moi drodzy, mam nadzieję, że Wam się to wszystko podobało. Zachęcam do subskrybowania tego kanału, lajkujcie nasze filmy, trzymajcie się, dobrego dnia. Cześć!